Dzień dobry. Mamy dwudziestego trzeciego kwietnia, godzina czternasta, za dziesięć czternasta. Mam już pierwsze zamówienie. Zameldowany jestem od trzynastej trzydzieści, czyli właściwie nie już, tylko dopiero. Pogoda, jak widać, ładna. Pogoda ładna, ale zimno dosyć. Mam zarezerwowane cztery godziny, czyli do siedemnastej trzydzieści. A jadę po kebaba. Dobry. osiem cztery jeden? Dzięki.
Zimno?
Trochę zimno, no. Niestety, tutaj macie ciepło.
Ciepło, tak.
<laughs> A dawno nie byłem w Winas Kebab. Ostatnio to chyba jeszcze śnieg padał, o ile dobrze kojarzę. Tak mi się wydaje, ale sto procent pewności to nie mam nigdy. O, idealnie. Panie ją przepuszczą, to ja sobie przejadę. Dobra, gdzie jest ten budynek? Co, wcześniejszy? Dzień dobry, kurier Glovo z tej strony. A Żeromskiego jeden, a bo w aplikacji jest napisane dziesięć.
Masz przepierdolone jak sam skurwysyński skurwysynek. <laughs>
Dobra, dobra, to ja już tam jadę, bo ja jestem pod dziesiątką. No dobra, dobra, to dziękuję bardzo, do widzenia. No i co, jak ja mam to się skontaktować? Chciałbym po prostu z supportem sobie. Co, pewnie pierdolę te kilometry za darmo, bo Glovo mi powie, nie, nie, wcale nie, nic się nie dzieje. Kurwa, co wymyśliłem. Dzień dobry.
Dziękuję bardzo.
Niech pani tam spojrzy do aplikacji, bo może pani źle wpisała po prostu adres i zamiast numeru budynków jest numer piętra i to... No, będziemy się nawalać z Glovo. Kazało mi zaczekać. Może mogę sfinalizować. Jesteś pod złym adresem. Rozumiem. Okej, nie można sfinalizować. No okej. Sfinalizowało się. Dobra. Sfinalizowało się. Pisałem do supportu, że kilometr prawie musiałem wrócić, ale wątpię, że będzie jakakolwiek reakcja. Chociaż zobaczmy, co tam w mailu. No, jak zawsze. Jak zawsze oni wszystko sprawdzili i korekta w tym przypadku nie ma zastosowania.
No i chuj, no i cześć.
Może miałem czekać te dziesięć minut, zobaczę następnym razem, co by się stało. Ciekawe, czy napiwek chociaż da. Czasem jak się pomylę, to dają, ale to raczej nie jest reguła. Chociaż nie jest, bo dwa razy miałem taką sytuację, dwa razy był ten napiwek. Więc może, może. Dobra, od pierwszego zamówienia minęło dwie i pół godziny. Cisza.
Za pół godziny kończę. Także dziewięć złotych w cztery godziny, bo wątpię, że mi coś da. Nawet nie chcę mi się tego dzielić. Jedno zamówienie zrobiłem. Nie no, dużo wyszło. dwa dwadzieścia pięć za godzinę. W ogóle zamówiłem sobie paczkę specjalnie do punktu. Oczywiście Poczta Polska. Specjalnie do punktu, żeby nie dostać awizo. No i nie zgadniecie, co się kurwa stało. Mimo że była do punktu, została zawizowana. I chuj, a specjalnie to zrobiłem po to, żeby nie dylać na pocztę daleko, tylko żeby sobie pójść do Żabki blisko. No i chuj kurwa. Także nie dajcie się zwieść. Poczta jak zrobi swoje automaty, to pewnie będą w nich siedziały awizo. Ja to bym poszedł dalej tym tropem. I zamiast robić takie, to bym zrobił awizomaty. I wtedy wyprzedziliby konkurencję, bo awizo w każdym awizomacie byś sobie odebrał, niezależnie od miejsca, w którym się znajdujesz. A z paczkomatu paczki tak nie odbierzesz. Mam jeszcze dwadzieścia pięć minut. Nie wiem, co robić. Coś tam ktoś niby gadał, że Glovo dba o ciągłość. No to właśnie to jest ta ciągłość. Takiego słabego dnia to kurwa nigdy nie miałem chyba. Jeszcze rozumiem, gdyby to była jakaś zapadła dziura, ale kurwa Warszawa? No ja pierdolę. W ogóle Glovo mi już napisało, że mam sobie wypłacić gotówkę. Nawet nie zdążyłem skończyć kurwa zmiany. Więc to chyba świadczy o tym, że system już mnie porzucił. O, to też tak jest. Ściana między oknami. Ach, ale to... No niewiarygodne. Siądę sobie i doczekam do końca. Dobra, chuj, jadę po tą paczkę. Mam nadzieję, że nie okaże się gargantuicznie wielka. Zobaczmy. O kurwa. O kurwa. No, ciekawe, czy się zmieści.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Chyba nie. No i chuj, źle to wymyśliłem.
Masz przejebane.
Czy tak to zrobię? Nie, wypierdoli się. Zajebiście źle to zrobiłem. Jakbym wiedział, że tak będzie, to bym sobie wziął z punktu, kurwa. Ze sklepu.